Na zamojskich uczelniach powoli kończy się rekrutacja. Zobaczmy, na jakie kierunki są jeszcze wolne miejsca. Na każdej zamojskiej uczelni odczuwalne są skutki niżu demograficznego. Z roku na rok studentów jest coraz mniej. Uczelnie wciąż prowadzą nabór. Do 30 września można składać dokumenty na studia w Wyższej Szkole Zarządzania i Administracji.
W tej chwili prowadzimy nabór na studia stacjonarne na kierunku fizjoterapia, na studiach pomostowych z pielęgniarstwa i na kierunku również fizjoterapia, ale studia magisterskie, czyli drugiego stopnia.
Największym powodzeniem cieszy się kierunek fizjoterapia.
Fizjoterapia rzeczywiście zaczyna być kierunkiem bardzo prężnie działającym z różnych również względów takich, że zawód fizjoterapeuty będzie porównywalny z zawodem lekarza medycyny, dlatego że w tym momencie to lekarz nadaje jakby profil działalności fizjoterapeucie, prawda? Diagnozuje i na przykład wysyła na zabiegi do rehabilitanta, do fizjoterapeuty. Przymiarki są takie bardzo już konkretne, ustawowe, że fizjoterapeuta będzie niezależnym specjalistą z tego zakresu, czyli będzie osobą, która zdiagnozuje pacjenta i będzie mogła równocześnie jakby odpowiadać za całokształt leczenia. To jest bardzo ważna rzecz w tym momencie, jeśli chodzi o ten zawód i mam nadzieję, że przysporzy dodatkowych również atutów, jeśli chodzi o kierunek i równocześnie studentów w Wyższej Szkole Zarządzania Administracji w Zamościu.
Formularz rekrutacyjny można składać osobiście w budynku uczelni przy ulicy Sienkiewicza bądź też online.